Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do niedzieli Podwyższenia Krzyża Świętego. Pozwólcie, że rozpocznę poezją, wierszem księdza Jana Twardowskiego. Dlatego, nie dlatego, że wstałeś z grobu, nie dlatego, że wstąpiłeś do nieba, ale dlatego, że ci podstawiono nogę, że dostałeś w twarz, że cię rozebrano do naga, że skurczyłeś się na krzyżu jak czapla szyję, za to, że umarłeś jak Bóg niepodobny do Boga, bez lekarstw i ręcznika mokrego na głowie, za to, że miałeś oczy większe od wojny, jak polegli w rowie z niezapominajką, dlatego, że brudne od łez podnoszę Ciebie stale we mszy, jak baranka wytarganego za uszy. Tym pierwszym słowem w naszym sercu jest wdzięczność, wdzięczność, jeszcze raz wdzięczność. Psalm zawoła wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Jak nie zapomnieć o krzyżu, jak nie zapomnieć o tej ofierze miłości tak do końca, o wyniszczeniu Chrystusa. Mamy to do siebie, że tak łatwo oskarżamy innych za swoje niepowodzenia, porażki, a nawet w dobie jakichś sukcesów i tak gdzieś szukamy winnych pewnego wydarzenia, pewnych sytuacji. Tymczasem Chrystus wziął na siebie nasze grzechy, nasze słabości, słabości wszystkich ludzi. To święty znak zbawienia, to święty znak odkupienia. Chrystus, Odkupiciel człowieka, niech króluje w naszych sercach. Tym drugim słowem jest miłość. Przede wszystkim miłość Boża. Usłyszymy w Ewangelii znamienny wiersz, fragment rozmowy z Nikodemem. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjmować Bożą miłość, żyć tą Bożą miłością, asymilować Bożą miłość, jakie to jest ważne i piękne. Jest głębia tej miłości, głębia pokory, głębia uniżenia Pana Boga. Z przyjmowaniem Bożej miłości liczy się wiara, bo przecież spoglądamy na krzyż, na skazańca, na niewolnika. To jest piękna tajemnica naszej wiary, że w ten sposób Chrystus nas odkupił aż do unicestwienia. Dlatego rozumiemy, że w drugim czytaniu są słowa z listu świętego Pawła o pokorze, o uniżeniu Boga. Bóg, który tak się uniżył, tak wyniszczył się dla życia Bożego. Dlatego Bóg wywyższył go ponad wszystko.
Znak hańby, znak poniżenia i tutaj tak dobrze koresponduje pierwsze czytanie. Pamiętam, jak Żydzi narzekali na okoliczności wyjścia z Egiptu, na kiepskie jedzenie, tęsknili za niewolą, za powrotem i jako kara nastąpiło kąszenie przez węże, śmiertelne kąszenie. I wtedy lud przychodzi do Mojżesza: zgrzeszyliśmy, uczyń coś. I Bóg mówi, żeby sporządził węża na palu. Zobaczcie dwa wymiary wiary. Pierwszy wymiar to ten, że ten wąż był na palu, trzeba było podnieść wzrok. Jeżeli Żydzi analizowali, gdzieś patrzyli w dół na ziemię, czy czasem nie zbliża się jakiś wąż, a tu było wezwanie podnieść oczy w górę, popatrz w górę. To ten pierwszy wymiar wiary. A drugi, ten taki trudny, bo przecież wąż jest symbolem obrazoburczym, jest takim pogańskim. Zobaczcie, jak tutaj widać wyraźnie paradoksy wiary. Zhańbiony, poniżony niewolnik, a daje życie. Wąż, obrazoburczy znak, a jest symbolem, znakiem ocalenia. Kto popatrzył na węża, został ocalony. Kochani, krzyż zawsze ma swoją moc. Eucharystia ma moc. Myślę o wywyższeniu krzyża w ludzkich sercach, w ludzkich umysłach, w naszych domach, parafiach, wspólnotach. I zobaczcie, że to wywyższenie przynosi niezłomność. To jest może takie trzecie słowo, które chcę, by wybrzmiało w dzisiejszym nauczaniu. Niezłomność. Niezłomność ludzi zakorzenionych w Bogu, niezłomność ludzi kochających Boga, niezłomność ludzi, którzy tak chętnie przychodzili pod krzyż dla życia Bożego. Niezłomność. Pomyślcie, że za tydzień, 21 września, idziemy na film o świętym Maksymilianie Kolbe, Triumf Serca. Ale czy właśnie postać Maksymiliana nie jest pokazaniem pewnej rzeczywistości, niezłomności, hartu ducha, jak w piekle oświęcimskim prosi o to, żeby mógł podjąć głodówkę za innego współwięźnia, który tak bardzo prosił, błagał o litość, bo miał najbliższych, miał rodzinę i dzieci. Myślę o niezłomności Pier Giorgia Frassatiego. Wiemy, że w ostatnią niedzielę była kanonizacja. Na nowo sobie przypominam jego biografię i jestem zdumiony, jak Jak taki był inny, nietypowy, szalony. Pomyślcie, jak zawiódł rodziców. Tato, pan Frassati, przecież był odpowiedzialny za liberalny dziennik La Stampa, wiązał z synem określone ambicje, był ambasadorem Włoch w Berlinie. Ludzie szalenie majętni, sytuowani, żyjący w prestiżu, a zupełnie inny jest syn Jerzy, który gdzieś upodobał sobie biednych jako przyjaciół. Bardzo często nie miał grosza w kieszeni, wszystko rozdawał. Jego pasją jest służba, bycie dla najmniejszych, ostatnich. Człowiek szalenie pobożny, rozmiłowany w Bogu, rozmiłowany w Eucharystii, rozmiłowany w różańcu. Ale to pokazuje tę siłę ducha, tę niezłomność, zdolność podjęcia krzyża dla dobra drugiego. Tu jesteśmy w szczycie miłości. Całe nasze życie polega od przejścia od miłości hedonistycznej, takiej miłości skupionej na sobie, żeby mi było dobrze, do tej miłości, gdzie cierpię, chcę cierpieć, gdzie świadomie wkalkulowuję cierpienie dla miłości, dla braci, sióstr. Wracając do Pier Giorgia Frassatiego, nie do końca dobrze się uczył, też miał kłopoty w nauce. Gdzieś nie był mile widziany w domu, w takim Bożym spojrzeniu. A jednak ta niezłomność do końca, to wytrwanie do końca jest znamienne. Kochani, byśmy kochali krzyż, cenili krzyż. Słowa te padają w okresie, kiedy bywam, że ktoś wyrzuca krzyż czy obrazy święte na śmieci. Jest jakieś niezrozumienie dla znaku wiary. Przypomina mi się książka i film Milczenie na podstawie powieści Shusaku Endo. Historia opowiada o Japonii XVII-wiecznej, jak siły polityczne niszczyły chrześcijan, tępiły chrześcijan. Trudna książka, trudny film. Chrześcijanie, którzy ginęli, tak w okrutny sposób męczeni, jakby Bóg milczał, chciałby się powiedzieć. To jest ta niezłomność chrześcijan, ale jest taki szczegół w filmie, tak łatwo było ocalić swoje życie przez zaparcie się wiary, a tym znakiem zaparcia się wiary było podeptanie krzyża. Krzyż leżał na ziemi, wystarczyło stopą Krucyfiks podeptać jako zaparcie się wiary. My chcemy działać zupełnie przeciwnie, w drugą stronę, chcemy krzyż wywyższać, chcemy cieszyć się tożsamością, która płynie z krzyża. Wiemy, że krzyż jest znakiem zwycięstwa. Są też takie znaki Chrystusa ukrzyżowanego, które już mówią o zmartwychwstaniu, mówią o tym przyszłym życiu każdego z nas. Ponieważ Chrystus pierwszy umarł i zmartwychwstał, my też umrzemy i zmartwychwstaniemy do życia. Niech w naszym sercu będzie niezłomność. Myślę, że tym pierwszym słowem, tym kluczowym słowem jest niezłomność. Ona płynie z krzyża, ona płynie ze zmartwychwstania Chrystusa, ona płynie z mocy krzyża. Jest moc w Bogu i jest moc w chrześcijanach. Mam świadomość, że te słowa padają w dobie wielkiego kryzysu, kruchości ludzkich istnień, kruchości powołania, bym powiedział takie małżeństwa papierowe, takie udawane, takie na niby, dla sprawdzenia, a która osoba cię sprawdza, chciałby się zapytać. W dobie takiej kruchości psychicznej, kondycji, nie radzimy sobie z trudnościami, nie radzimy sobie z kryzysami, tak na zewnątrz chciałby się powiedzieć z drobnymi porażkami. A tutaj ta kruchość jest przejmująca. Życzmy sobie tej mocy, która płynie z krzyża. Życzmy sobie duchowej siły. Życzmy sobie niezłomności. Życzmy sobie tej zdolności przyjmowania miłości od Pana Boga. Życzmy sobie wiary. Wiary, która jest heroiczna. Wiary, która tak promieniuje, która daje odwagę, daje siłę. Wiarę, która daje moc. Ta moc też polega na tym, że pewne zło przyjmujemy, tak, przyjmujemy pewne zło dla tego, by dobro wybrzmiało, by moc Chrystusa wybrzmiała. Trzeba przyjąć to zło, na przykład zło, które jest kimś zainfekowany tym złem, jest jakiś taki zakotwiczony w tym złu i nagle ja przyjmuję, żeby pokazać inne standardy, inny styl życia, ale też na pewno jest to też zachęta, żeby ten człowiek odzyskał blask mocy Chrystusa. Niech w świecie nie panuje zło i przemoc, krzywda i poniżenie, ale miłość, pokój, braterstwo, harmonia, także radość. Jerzy Frassati był szalenie znany z ogromnego poczucia radości, szczęścia. Był taką duszą towarzystwa.
Miał wiele, wiele przyjaźni. Na jego pogrzebie zmarł w wieku 24 lat. Zebrał się cały Turyn. Rodzice też byli zdumieni, ilu miał przyjaciół, jak zostawił ślad w mieszkańcach Turynu, znany bardzo dobrze przez wielu, wielu mieszkańców, ale właśnie też tych ubogich, tych z niższych warstw społecznych, zostawionych na marginesie życia. Ale na pewno krzyż niesie też przesłanie radości, humoru, takiego dystansu do siebie, otwartości na innych. Wywyższajmy krzyż. Dobrze jest wywyższyć krzyż w swoich mieszkaniach, domach. Dobrze jest wywyższyć krzyż, kiedy jedziemy drogą i widzimy krzyż. To pochwalenie Jezusa, to podziękowanie Jezusa, ta chwalba Boża niech rośnie za dzieło odkupienia. Wywyższajmy krzyż Chrystusa w naszym myśleniu. Znamienne jest to pierwsze czytanie, kiedy lud Boży szemrze, narzeka, narzeka, narzeka. No, zawsze jest powód do narzekania. Niech tak nie będzie. Nie? Narzekanie jest jakąś taką ciemną stroną rzeczywistości, która nie odpowiada Bogu, Jego miłości. A wręcz przeciwnie, niech w nas będzie uwielbienie, dziękczynienie, radość. Owocowanie z krzyża. Wracam do tego nauczania, które kiedyś wybrzmiało także tutaj. I obyśmy owocowali z krzyża. I tym owocem niech będzie miłość, pokój, radość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Miłość drugiego, także miłość wrogów, miłość nieprzyjaciół. Kochani, zaproszenie pierwsze na najbliższy poniedziałek o godzinie 18:30 katecheza biblijna i 21 września, tak jak mówiłem, idziemy na film Triumf Serca w Ogrodach Odrzańskich w Heliosie. Cena biletu grupowego 15 zł. Budujmy się pięknymi postaciami. Święci kształtują świętych, świętych motywują do świętości. Niech Boża łaska nam towarzyszy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.